Żołnierze, wyobraźcie sobie, że dziura na tamtym wale to odbyt, a my jesteśmy lewatywą. Dajcie się wszystko, kobiety. Do boju. Do wroga pozostało jeszcze sto metrów. Zaraz zdobywamy oto tamtą ścianę.
Jak spust ciśniesz u mnie, to do końca, mocno. No. Gdzie ty go masz? Mocno, kurwa! Masz to napisane? Nie no, ja już coś podchodzę. I po chuj tyle krzyku. Ja, było.